Cześć. Zrodził się taki pomysł na bloga karpiowego. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jesteśmy dzisiaj na łowisku Karpik w Graboszycach. Typowa komercja, woda komercyjna. Yy, próbujemy łowić dzisiaj karpie. Jestem sam na zasiadce jednodniowej, a w zasadzie dobowej. Zostajemy do jutra. Jest godzina około szesnastej. Yy, Przyjechałem około pierwszej, rozłożyłem się tak od drugiej, zacząłem łowić. Na razie złowiłem jednego karpika małego, takiego trzy kilo siedemdziesiąt i jesiotra. Jesiotra nie ważyłem, żeby szybko go do wody wypuścić. To jest ryba dosyć delikatna i staram się jak najszybciej wypuszczać, dlatego szybkie dwie fotki zrobił tutaj sąsiad ze stanowiska obok i ryba poszła do wody. Rozpadało się nam teraz niestety, zobaczcie, jak to wygląda. Leje do grill, tam się karczek pod tą folią robi, żeby go nie zalało. Eee, zestawy rzucone, rzucone niedaleko. Eee, rzucone tak mniej więcej, tak jak żyłka idzie po wędkach, w połowie drogi do tamtego brzegu, eee, od tego szarego drzewa z szarym pniem do skraju tych lewych brzózek. Eee, to jest mniej więcej moje łowisko dzisiaj, na odległości, tak myślę, około czterdziestu metrów. Nawet nie wiem, czy nie bliżej, może trzydzieści pięć, czterdzieści, do czterdziestu pięciu, jeżeli będą jakieś rzuty dalsze, to do czterdziestu pięciu metrów najdalej. Nie jestem fanem dalekiego łowienia na wodach, gdzie ryby jest dużo, tak jak tutaj. Tu jest, jak to się mówi, przerywienie. Tu się w wodzie gotuje po prostu od ryby i trzeba ją tylko znęcić w jedno miejsce. I, I myślę, że to może być tak naprawdę każde miejsce przy tej ilości ryby, która tu jest. Przynęciłem sobie stanowisko wcześniej spombem. Spomb, czyli taka standardowa rakietka zanętowa. No niestety nie jest. Tym białym spombem. To jest wersja akurat duża, large. E, przynęciłem około półtorej kilograma miksu. Tam było e, pół kilo, może nie całe półtorej kilo, pół kilo mm, kukurydzy wymieszane z konopiami e, w proporcji jeden, pięć do jednego, czyli pięć części kukurydzy, jedna część konopi gotowanych. E, tego było około pół kilo i drugie pół kilo to był miks kulek różnych i peletów. E, tam poszły kulki i krylowe, e, kulki e, miodowe dipowane, znaczy boosterowane w krylu, poszły mm, pelety jakieś halibutowe, poszły pelety szesnastomilimetrowe, dwumilimetrowe nawet, te, które idą później do, do koszyka, poszły pelety cztery i pół milimetrowe, nawet trochę metod miksu dosypałem, no i to wszystko zaboosterowałem na koniec e, boosterem z Tandem Baitsa, e, krylem atlantyckim.
No i łowimy, no, no na razie rozpadało się, e, zaczęło się fajnie, bo karpik pierwszy siadł bardzo szybko, jesiotr zameldował się niedługo później. Miałem jeszcze jedną spinkę w tym czasie, w przeciągu dwóch godzin łowienia. E, spięła mi się jakaś nieduża ryba. Podejrzewam, że to też był jesiotr. Akurat rozmawiałem przez telefon, branie było e, dosyć delikatne, a ja go nie zacinałem, bo mam taką zasadę, że jak już jest odjazd karpiowy, to praktycznie nie zacinam, tylko jak już jest taki typowy odjazd karpiowy, to nie zacinam, tylko e, podnoszę wędkę do góry i to wystarczy. I co ciekawe, zauważyłem, że nie zacinając w ogóle przy odjeździe mam mniej spinek, czyli prawdopodobnie kiedy zacinamy przy odjeździe, a ryba już jest zacięta, jak łowimy na zestaw samozacinający, to możemy rybie naruszyć wargę, czy nawet wyrwać haczyk z pyska i, i nic z tego nie będzie. Także polecam nie zacinać. Z moich obserwacji wygląda to tak, że jeżeli mamy taki typowy odjazd, gdzie ryba już wyciąga dwa czy nawet pięć metrów żyłki, sygnalizator gra, nie ma sensu zacinać, wystarczy podnieść wędkę do góry. Ok, będę się na pewno meldował, może na razie tyle. Będę się meldował, jak się coś będzie działo. Spróbuję może nakręcić, może mi się uda jakoś ustawić kamerę tak, żeby nakręcić hol i zobaczymy, co się będzie dalej działo. Podobno ma przestać padać, więc może jak przestanie padać po deszczu, zaczną się z powrotem brania. Weszły mi leszcze w zanętę. Złowiłem teraz takiego leszcza około czterdzieści, czterdzieści pięć centymetrów. Nie zmieniam na razie taktyki, dalej łowimy na małe kulki dwunastomilimetrowe. Zobaczymy, co się będzie dalej działo, ale muszę sobie domoczyć peletu, ponieważ mi się skończył. Miałem pelet mrożony z ostatniej zasiadki. Po ostatniej zasiadce to, co mi zostało, rozmroziłem i wykorzystałem dzisiaj. A teraz, tak jak widzicie, domaczam nowy pelet. To jest pelet dwumilimetrowy, tak zwany basic, i cztery i pół milimetrowy halibutowy. W proporcji jeden do jednego namaczamy to. Ja nie moczę peletu, także zalewam go wodą i później odlewam. Po prostu nalewam wody i patrzę, co się dzieje. Patrzę, jak on tą wodę pije. Nalewam um, trochę, tak żeby go po prostu zbliżyć, żeby tej wody, tak jak widzicie, tutaj troszkę był delikatny nadmiar. I zobaczymy, co się będzie działo. Ale myślę, że ta ilość, którą teraz wlałem, jest, jest ok. Mieszam to cały czas, żeby on równo tą wodę pił. Yy, za chwilę go jeszcze dopalimy aminokompleksem. Odstawimy na chwilę, niech sobie jeszcze tą wodę wypije, ale myślę, że będzie, będzie ok. Później dodamy do tego P V A Mix też w proporcji jeden do jednego, czyli jedna część tego zmieszanego peletu, jedna część P V A Mixu. P V A Mix mam tutaj, o, to jest to. To jest mój własny miks oparty na mączkach rybnych, oparty na e, peletach halibutowych, peletach basic, na granulatach paszowych dla ryb też. No i przede wszystkim oparty na taniej zanęcie, która tutaj służy za wypełniacz. Ok, myślę, że na razie tyle. Ja sobie zrobię ten pelet do końca. A jeszcze Wam tylko pokażę dopalacz. To jest to. Amino Attractor, Amino Complex z serii Carp Zoom, czyli z Jacksona. Ryba halibut, fish halibut. Bardzo fajny aminokompleks, zawsze go dodaję. A może od razu sobie dolejemy, żeby Wam pokazać ile. Tak mniej więcej polewamy całość dookoła. Dobra, starczy. No, polewam sobie łopatkę. Łopatka od moich córek do piasku. To nic. Dobra, mieszamy to z tym aminokompleksem i niech to sobie teraz to wszystko tam nasiąknie nim fajnie. Zaraz będziemy robić P V A mix. Dobra, na razie tyle. Będę się meldował, jak się coś będzie działo. Miałem przed chwilą kolejne branie. Prawdopodobnie leszcz. Nie udało się zaciąć. Też troszkę miałem spowolniony start z namiotu. Zanim ubrałem pelerynę przeciwdeszczową, <laughs> wystartowałem do wędek. Już było troszkę za późno zacięte, ryba szła do brzegu. Ale najprawdopodobniej był to leszcz. Wydaje mi się, że poczułem go przez chwilę na kiju, po czym puścił. Na pewno nie był to karp. Typowo takie branie leszczowe, czyli troszkę do góry, do góry i nagle do brzegu. Lekkie podciągnięcie. Wyrobiłem sobie w międzyczasie metod mix, zmieszałem z peletem. Także jestem już gotowy z zanętą na całą noc i pewnie do poranka wystarczy, chyba żeby, żeby bardzo dobrze brały i musiałem oddawać dużo rzutów. Na razie cały czas łowię na kulki dwunastki, mimo tych brań tych leszczy. Nie mam, nie ma z tym wielkiego problemu, że muszę przerzucać co pół godziny, co godzinę zestaw. Dobrze jest na początek zasiadki łowiąc na metodę, a dzisiaj łowimy na metodę. Dobrze jest sobie znęcić jeszcze trochę tym peletem z miksem, właśnie wykonując rzuty. Za każdym razem taka kubka tego peletu z miksem zostaje z koszyczka podana w łowisko. W związku z tym, że ryba weszła, na pewno będziemy jeszcze przed nocą nęcić. Myślę, że około osiemnastej trzydzieści przed samym zmrokiem założę spomba, wrzucę około, myślę, dziewięć dziesięć rakiet, tak żeby gdzieś około pół kilograma mieszanki kukurydzy i kulek z peletem poszło do wody i z konopiami oczywiście. Zobaczymy, co się będzie działo w nocy. Zostawię sobie jeszcze pół kilo tej zanęty, czyli tych kulek z peletem i z kukurydzą na rano. Ustawię sobie budzik na szóstą trzydzieści, myślę, tak się powinno rozwidnić, żebym widział, gdzie rzucam. O szóstej trzydzieści znowu donęcimy. No chyba że w nocy by się zupełnie nic nie działo, ale myślę, że, <laughs> że tak nie będzie. E, jakby się nic nie działo w nocy, to rano już nie będziemy nęcić. No teraz ewidentnie ryba jest w łowisku i to mamy w łowisku karpie. Mieliśmy jesiotra, pewnie nie jednego, bo tych jesiotrów tutaj trochę jest na tym łowisku. Mm, teraz mamy leszcze, pewnie w dużej ilości, więc te leszcze na pewno nam kukurydzę wyjedzą e, i drobny pelet.
Także na pewno trzeba donęcić przed nocą. Przejaśnia się. Zobaczcie, że już tak nie pada jak wcześniej. Że jest, jest dosyć pozytywnie na łowisku, coraz bardziej pozytywnie się robi. Brania są. Deszcz też przestaje padać. Tam z zachodniej strony już widać, że całkiem niebieskie niebo się robi. No myślę, że brania dalej będą, że tu się nic nie zmieni. Wiatru nie ma, więc nie może się też zmienić jego kierunek. Chyba wiatr na razie nie przyjdzie, jakiś dziwny wschodni. Ciśnienie pewnie troszkę leci w dół, tu może być problem. Chociaż różnie z tym bywa, czasem na spadku też ryby biorą. Nie ma co patrzeć na to, czy ciśnienie spada, czy jest akurat pełnia, czy jest, nie wiem, jakaś ulewa, czy coś. Jak mamy czas, jedziemy nad wodę i woda zweryfikuje. Nieraz połowiłem w pełni, a, a nieraz w pierwszej czy ostatniej kwadrze nie połowiłem ryb w ogóle, więc tak samo z, z wiatrem wschodnim czy zachodnim. Raz wieje ze wschodu i ryby biorą, a raz z zachodu i nie biorą. Nie ma na to złotej zasady. Trzeba nad wodą po prostu swoje wysiedzieć i, i trafić na żerowanie. No tutaj akurat dzisiaj trafiliśmy dosyć dobrze, ryby żerują. Mam nadzieję, że wieczorem, jak się trochę uspokoi, tutaj na łowisku wejdą grubsze karpie w zanętę. W nocy przede wszystkim liczę na jakieś grubsze karpie. Fajnie by było złapać jakąś dwucyfrówkę. No, moim marzeniem jest złapać karpia dwadzieścia kilo plus, no ale na razie się to nie, nie udaje. Zresztą ja łowię, łowię ryby od wielu lat, natomiast karpie łowię od września, albo no powiedzmy od końca sierpnia tego roku. Mamy październik, czyli praktycznie dwa miesiące. A już mam na koncie trzynastkę, mam na koncie dziesięć i pół, jedenaście kilo karpia, masę takich siedem, osiem i pół, szóstek, no to naprawdę niezliczona ilość piątek. Było tego sporo w tym roku, w ciągu tych dwóch miesięcy. No fajnie się udało wejść w karpiowanie w ogóle, naprawdę. Fajnie to wszystko wyszło, ten start z karpiarstwem na poważnie. No i mam nadzieję, że będzie coraz lepiej. Cel na ten rok miałem złapać dwucyfrówkę, dwucyfrówkę. To się udało jakiś miesiąc temu właśnie tutaj, na, na tym samym stanowisku, na stanowisku numer sześć na karpiku. Karp miał trzynaście kilogramów. Wziął w nocy. To była w ogóle niesamowita zasiadka, bo wtedy złowiłem sześć jesiotrów i cztery karpie. Miałem akcję praktycznie no, co, co godzinę, co półtorej było branie i, i ciągle coś się działo. Także naprawdę, naprawdę fajna zasiadka tutaj właśnie z betonów. Później, tydzień później byłem na siódemce, to jest tam, pokażę wam. To jest tamto stanowisko, gdzie, siedzi, gdzie siedzi ten gościu w tym wiśniowym samochodzie. Pewnie to widać. Na lewo od tej szarej budy. Pierwsze stanowisko z przeciwległego brzegu. Też bardzo fajna miejscówka, tam pociągałem fajnego pełnołuskiego.
Tam wyciągłem bardzo fajnego pełnołuskiego, on miał dziesięć i pół kilo, bardzo fajna ryba. Siedziałem też tutaj na dwunastce, to jest tam całkiem z lewej strony stawu, patrząc stąd. Tam też miałem fajne wyniki, chociaż tam pamiętam, że mi leszcze weszły w hurtowej ilości, tam chyba jedenaście leszczy złapałem. Nie miałem wtedy mm, dużych kulek na smak, które wtedy ryby brały, więc trzymałem się jednego smaku. Też i karpie wtedy dwa wyciągłem, jednego karpia dużego spiąłem. Też fajna zasiadka, także tutaj generalnie miejsce nie ma takiego dużego znaczenia i, i z każdego stanowiska tutaj, jeszcze tylko całkiem ze skrajnej z tej lewej stronie siedziałem na stanowisku numer jeden, a tak to już praktycznie z każdego skraju siedziałem i wszędzie ta ryba jest i wszędzie potrafię ją znęcić, wszędzie można ją znęcić. Eee, także nie ma to specjalnego znaczenia, gdzie się siada na wodzie, gdzie ta ryba jest i na takiej wodzie jak karpik, a karpik to jest wyrobisko pożwirowe i to jest po prostu równe dno, e, równe warunki dla wszystkich stanowisk. To nie ma jakichś górek czy spektakularnych dołków. Nie ma, nie ma to specjalnego znaczenia, gdzie my ten zestaw zarzucimy. Ważne po prostu, żeby punktowo w miarę, w miarę punktowo, chociaż dzisiaj nie tak znowu punktowo, bo obszar nęcenia ma około pięć na pięć metrów, może nawet pięć na siedem. A jedna rakieta chyba poleciała tak, że wyznaczyła nam łowisko gdzieś w przeciągu, myślę, dziesięciu metrów, patrząc od prawej do lewej strony. Nie ma to takiego dużego znaczenia. Ważne, żeby w miarę w jedno, w jedno miejsce te koszyki posyłać z metodą, żeby sobie cały czas nęcić w miarę punktowo na obszarze tych powiedzmy pięć na pięć metrów. I ta ryba, jeżeli tam będzie zgrupowana, to na pewno nam będzie brała. Przygotowuję właśnie zanętę do spomba. Chciałem Wam pokazać, jak to wygląda. W wiadrze mamy kukurydzę z, z konopiami. Tak jak Wam mówiłem, w stosunku pięć do jednego, czyli pięć części kukurydzy, jedna część konopi, tu jest jakieś pół kilo tego w sumie. I do tego dosypiemy mój spomb mix. Tak to wygląda. Czyli po prostu mieszankę kulek przeróżnych. Tu są kulki dwunastki, kulki szesnastki, osiemnastki, dwudziestki, kulki słodkie, miodowe, kulki krylowe, pelet dwójka, pelet cztery i pół, pelet osiem i pelet szesnaście. Także miks jest naprawdę bogaty i różnorodny. To wszystko sobie dopalimy teraz. Mamy około kilograma, czyli jakieś sześćdziesiąt mililitrów boostera. Dopalamy boosterem kryl atlantycki z Tandem Baitsa. Tak to wygląda. Zalewamy delikatnie.
Nie za dużo, tego nie trzeba lać jakoś bardzo dużo, to ma niesamowicie intensywny zapach, więc nie musimy tego lać bardzo dużo, jakieś sześćdziesiąt siedemdziesiąt mililitrów. No i będziemy mieszać. Ja to wymieszam, nie będę już tego może pokazywał, po prostu to wymieszam, odstawię na jakieś piętnaście minut. Jeszcze nam się troszkę pewnie ściemni w tym czasie i będę zakładał spomba i nęcił. Zobaczcie, jak się teraz fajnie wypogodziło, jaka fajna pogoda na wieczór. Tam w oddali widać żółte koparki. One tam kopią, przygotowują pod podwiększe-, powiększenie stawu. Na wprost tych koparek jest stanowisko numer jedenaście, ono zniknie. Tam będzie po prostu dalej staw powiększony. Pewnie przybędzie stanowisk dzięki temu. Przynajmniej jedno, dwa stanowiska więcej będzie. No i staw będzie większy. Teraz ma sześć i pół hektara. Będzie miał pewnie z osiem, jak zaleją to, co tam pogłębiają. Piękna pogoda się robi na wieczór. Tam nam kuleczki jeszcze w wiaderku naciągają boosterem. Jak tylko naciągną, biorę się za nęcenie na noc. Nie będę nęcił dużo. Zanęcę jakieś e, pół kilograma. Nawet nie. Myślę, że nawet mniej. dwadzieścia pięć do trzydziestu deko. Nawet myślę, że bliżej dwudziestu pięciu. Czyli jakieś sześć rakietek donęcę po prostu, żeby nie było tak, że wszystko nam leszcze wyjadły i, i nic już nie ma do jedzenia dla ryb. O, zobaczcie tam jaka piękna tęcza. Nie wiem, czy ją kamerka uchwyci, ale jest tam tęcza. Żeby po prostu nie było nasze łowisko puste na noc. A skoro weszły nam leszcze, to jest duże prawdopodobieństwo, że tam już nic nie zostało z tego, co zanęciłem, ponieważ wrzuciłem na otwarcie łowiska, wrzuciłem rakietą jakiś niecały kilogram zanęty. Myślę, że tam było jakieś dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt deko, może trochę więcej. No, no mógł być kilogram, okej, umówmy się, że kilogram był. No i przy tej ilości ryb, którą tam mieliśmy w łowisku, to pewnie już nic z tego nie zostało. Wędki teraz stoją, tak jak widzicie, zaczarowane. Nic się nie dzieje już dobre, e, dobrą godzinę. Tam widać kuchenkę, zaraz biorę się za robienie herbaty. Do termosu na noc zrobię sobie termos herbaty i będę miał gotową. I okej, na razie tyle. Spróbuję ustawić jakoś kamerkę tak, żeby nakręcić nęcenie spombem. Nie wiem, czy mi się to uda, ale może jakoś ją wy-, wyprofiluję, żeby się udało. No fajnie, jakby teraz coś wzięło. <laughs> Nakręcić branie to było coś, ale tak dobrze nie ma.
Melduję się z godzina dwudziesta. Padł przed chwilą karpik siedem i dwie dziesiąte kilograma. Hol dosyć krótki, branie bardzo delikatne. Powalczył może z pięć siedem minut. Ale branie ciekawe, bo w ogóle bez odjazdu, ani bez yy, przyciągania zestawu do brzegu. Tak jakby stał w miejscu i potrząsał głową, próbował wypluć przynętę. Yy, Także ciekawe branie zaciąłem, nie spodziewając się w sumie efektu, bo nie wyglądało to na branie karpia, raczej na branie leszcza. Okazało się, że siadł. No i udało się złowić. Także taktyka wieczornego nęcenia spombem się sprawdziła. Ryby jednak aż tak się nie boją, nie odpływają e, tak daleko po donęceniu spombem. Mm, no i fajnie, no i mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj przed zaśnięciem coś wyciągniemy. Cześć, mamy poranek. W nocy o czwartej przerzuciłem zestawy. Złapałem jeszcze jednego jesiotra pięć minut po przerzuceniu. O czwartej pięć miałem branie. Jesiotr też taki koło metra, może troszkę mniej, dziewięćdziesiąt parę. Szybkie zdjęcia mu zrobiłem tylko na macie, nie chciałem go męczyć z ręki, nie robiłem zdjęcia, wypuściłem go szybko do wody. No i ogólnie w nocy spokój, wyspałem się. Poza tym karpiem siedem dwieście, siedem kilo dwieście, nic więcej, tym jesiotrem. Rano teraz jeszcze złapałem jednego leszcza, weszły mi leszcze w zanętę, bo donęciłem jeszcze spombem około dziesięć rakietek o ósmej rano. No i weszły leszcze, także zmieniłem już na jednej wędce kulkę na większą, jakby coś brało na tą drugą, na mniejszą kulkę, to też ją zmienię na osiemnastkę. No i będę się powoli zbije-, zwijał, kawa zaparzona.
Wypiję sobie kawkę. Tu już sąsiedzi widzę pomału będą się rozkładać. Siadają na moim stanowisku, siadają na czwórce i piątce. Eee, więc ja się pomału będę zwijał, tak żeby od punkt dwunasta stąd już wyjechać. Zasiadka udana. Ogólnie połowiłem, wyspałem się, no, a mimo to tam jakieś hole były, ryby były. Eee, także bardzo zadowolony. Mogę wracać do domu. Trzymajcie się, na razie, cześć.